Ja myślę, że mogę już zaprosić mojego pierwszego gościa, posłankę Koalicji Obywatelskiej Katarzynę Piekarską. Zaraz o te wszystkie tematy, które pojawiły się gdzieś w przeglądzie prasy, też będę pytała, tylko zrobię tutaj miejsce dla pani poseł. Oczywiście pojawią się też moje ulubione tematy, czyli myśliwi i zwierzęta. Pani poseł nieraz walczyła o prawa zwierząt w naszym Sejmie. Jest odpowiednią osobą i odpowiednią adresatką, żeby te pytanie usłyszeć.
Wreszcie mamy zimę.
Tak, <laughs> już zima była i już nie ma.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Pani się zapina, to zacznę od pana. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I ja też się zapnę.
Tak, zapinamy się oczywiście, bez pasów nie ruszamy.
Tak, bezpieczeństwo przede wszystkim.
Tak jest. Bezpieczeństwo to jest w ogóle bardzo popularne słowo ostatnio, ale zaczniemy od tych bieżących tematów.
To prawda.
To może co, na początek sondaże. Sondaże niepokojące dla Rafała Trzaskowskiego, bo w jednym z nich stracił aż 9 punktów procentowych i wynika z tego sondażu, że odwracają się od Rafała Trzaskowskiego kobiety, które coraz częściej zasilają grupę niezdecydowanych.
Tam niepokojące.
<laughs> Nie niepokoimy się jeszcze?
Nie niepokojące. Nie, ja myślę, że te sondaże będą się zmieniały. Ale jestem też przekonana, że ta kampania jeszcze się tak naprawdę nie zaczęła.
No jutro się zacznie oficjalnie.
Dokładnie. I, że tak powiem, pójdą konie po betonie. I ta kampania będzie bardzo intensywna. Rafał jest na nią przygotowany. I jak pani redaktor mówi, że kobiety się odwracają, ja myślę, że to jest najbardziej prokobiecy, jeżeli tak można użyć takiego określenia, kandydat. I mam nadzieję, że on wygra. Znaczy jestem przekonana, że on wygra te wybory, że przekona do siebie kobiety, nawet jeżeli chwilowo.
Myślę, że no kandydatka Lewicy też jest mocno prokobieca, ale nie ma większych szans.
Pewnie tak, natomiast też widać, jakie są notowania i najważniejsze są trendy.
No. Co ciekawe, te kobiety wcale nie zadeklarowały, że zagłosują na Magdalenę Biejat, tylko właśnie trafiły do tej grupy niezdecydowanych.
Rafał jest w tej chwili najsilniejszym kandydatem. Też widać trendy, nawet jeżeli są pewne wahnięcia, bo tak naprawdę z tego sondażu widać, że spadło, że większości kandydatom te notowania trochę siadły.
Bez wątpienia.
Też proszę pamiętać, że te wybory, zanim oficjalnie się zaczęły, to się mówiło ciągle o tych wyborach, więc też jest takie pewne znużenie.
Karol Nawrocki tak też stracił.
Natomiast jak ta kampania ruszy, jak będzie bardzo dużo spotkań w różnych miejscowościach, i tych małych, i tych większych, Rafał ma taką zdolność przekonywania do siebie, jest osobą niezwykle pracowitą, jest On chce wygrać te wybory. To po nim widać po prostu, że to jest kandydat, który chce wygrać, który budzi dużo emocji i wygra te wybory.
Mhm. Mhm. No, opozycja Prawo i Sprawiedliwość to odnośnie tego, że jest bardzo pracowitą osobą, jednak próbują go przedstawić w zupełnie innym świetle, czyli zrobić z niego dosyć leniwego polityka i kandydata.
No tak. Ale widać, jak zmienia się tutaj, to widać, jak bardzo zmieniła się Warszawa i naprawdę on jest znakomitym prezydentem.
Mhm.
I nie mówię tego dlatego, że jest kandydatem mojego obozu politycznego, tylko jako warszawianka. I to są kwestie i zdrowia, zdrowia kobiet również, żłobki, przedszkola, metro, tramwaje. Naprawdę Warszawa zmieniła się bardzo, odkąd prezydentem jest Rafał Trzaskowski.
Mhm. Ale czy to, że jest jednak postrzegany jako prezydent Warszawy, <laughs> czasem się mówi prezydent Warszawki, taki bardzo wielkomiejski polityk, który teraz robi co może, jeździ po mniejszych miejscowościach, żeby odczarować ten wizerunek. Czy to jest dobra droga? Czy Rafał Trzaskowski nie powinien jednak pozostać sobą, czyli liberalno-lewicowym politykiem, być konsekwentny na tej swojej drodze, która przyniosła mu sukces w Warszawie, więc być może przyniosła też mu sukces w kampanii prezydenckiej.
Ale to, że właśnie jest to taka łatka, którą usiłują, że jest tylko taki warszawski, warszawki właśnie, taki celebrycki, to jest taka łatka, którą, bo w tym wypadku jest to łatka, usiłują mu przypiąć polityczni konkurenci.
Mhm. Mhm.
To, że to jest nieprawda, to on pokazał w wyborach 5 lat temu, kiedy jeździł, kiedy rozmawiał i kiedy w zasadzie, gdyby te wybory były równe, gdyby nie było takiego jątrzenia wówczas z telewizji publicznej, wylewania pomyj, to uważam, że on by te wybory po prostu wygrał.
Mhm.
I mielibyśmy dzisiaj zupełnie inną sytuację polityczną.
Mhm.
Także to jest nieprawda, że on jest kandydatem tylko Warszawki. To jest naprawdę format męża stanu.
Ale chcąc to udowodnić, omija te duże miasta i nadal będzie je w tej kampanii prezydenckiej omijał?
Nie, on będzie się spotykał i w dużych miastach, i w małych miastach.
Mhm.
Z tego co wiem, to ten plan jest naprawdę... Tak zapisany jest ten kalendarz Rafała, że no, będę się patrzyła, jak kondycyjnie wytrzymuje, ale kondycję ma dobrą, więc jestem pewna.
Intensywnie. Zwłaszcza, że mierzy się ze sportowcem, który na każdym kroku całej Polsce Proponuje lekcje WF-u i różne treningi i tu rzeczywiście chyba ta kampania, ta intensywność będzie rosła, będzie próba udowodnienia, który z kandydatów jest bardziej wytrzymały.
No tak, tylko że czy my potrzebujemy jako Polska trenera personalnego, czy potrzebujemy męża stanu, który stanie, jeśli chodzi o te wyzwania?
No jak się okazuje, wielu mężczyzn chce trenera, bo to głównie mężczyźni
No być może chce trenera, natomiast, no ale to widzi pani redaktor, kobiety są widać mądrzejsze i chcą męża stanu.
chcą głosować na Karola Nawrockiego.
Natomiast już mówiąc zupełnie poważnie, potrzebny nam będzie prezydent,
Mhm.
który będzie wreszcie prezydentem wszystkich Polaków. Tutaj pewnym wzorcem był Kwaśniewski, tak, był Aleksander Kwaśniewski, że on potrafił się wznieść ponad własny polityczny obóz.
Aleksander Kwaśniewski.
I ja chcę wreszcie prezydenta, który nie będzie dzielił na tych i onych, tylko chcę prezydenta, który będzie działał na rzecz zasypywania tych podziałów, bo my już jesteśmy tak podzieleni, że naprawdę nie wiem, co się stanie, jeżeli te podziały po prostu staną się jeszcze głębsze.
Mhm.
Więc mam nadzieję, że będzie to... Co nam pika? A, okej.
A tu nas coś mi.
Że potrzebny nam jest taki właśnie prezydent, który będzie też, o którym ludzie, którzy na niego nie zagłosowali, powiedzą, no kurczę, ale to jest też mój prezydent.
Czy to jest jeszcze w ogóle możliwe? Bo rzeczywiście jak wracamy pamięcią do prezydentury Aleksandra Kwaśniewskiego, to jawi się ona jako wyjątkowo spokojny czas w polskiej polityce, który raczej już nie wróci.
Taki wzór prezydentury, tak.
To były zupełnie inne czasy, inaczej wyglądał dyskurs polityczny.
To prawda, to były inne czasy. Ja też jestem dosyć długo w polityce i pamiętam, kiedy można było po obradach na przykład usiąść sobie w tym słynnym barze za kratą z zupełnie ludźmi, z którymi dzieli nas ta polityka, ale można było usiąść i porozmawiać o życiu, o dzieciach, no nie wiem, o własnych sprawach, o tym, gdzie się jedzie na święta, czy na wczasy, czy gdzieś.
Mhm. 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 A dzisiaj trudno? Nie siadacie już tak w polityce z różnych opcji?
Dzisiaj to by było praktycznie niemożliwe.
Niemożliwe? Tak?
Tak, znaczy to się bardzo rzadko, tak, to jest smutne, bardzo rzadko zdarza.
To smutne.
Czasami są pewne tematy, które łączą, to jest z jednych zwierzęta, innych kwestia na przykład łowiectwa. I to są takie pewne tematy, które jakoś tam generalnie łączą ponad politycznymi podziałami, to mówię trochę pół żartem, pół serio, ale rzeczywiście takich sytuacji nie ma.
Mhm.
Ale wracając do prezydenta, i właśnie ja bym chciała takiego prezydenta. Chciałabym jako Polka, jako obywatelka, żeby to był właśnie taki prezydent. I myślę, że Takim kandydatem, który miałby na to szansę właśnie, żeby stać się takim prezydentem, także tych, którzy zagłosują na kandydata PiSu, na kandydata Lewicy, Trzeciej Drogi, wszystkich innych, to jest właśnie Rafał Trzaskowski.
Mhm. A może Karol Nawrocki też mógłby być takim prezydentem wszystkich Polaków w końcu? W swoim pierwszym przemówieniu też zadeklarował, że chciałby zasypać te podziały.
No po jego... Znaczy, pani redaktor, jak zobaczyłam, że kandydatowi Nawrockiemu pomylił się stadion z ołtarzem, no to powiedziałabym, że raczej średnio, bo ja nawet rozumiem, że kibice, oczywiście tego nie popieram, takie wydawali z siebie okrzyki w miejscu, które jest dla Polek i Polaków w większości w jakimś sensie święte, nazwijmy to tak, na Jasnej Górze, i on w ogóle nie zareagował, to to jest po prostu skandal.
Mhm. To później bronił tych kibiców, stanął po ich stronie i no, <laughs> to też jest elektorat, który Karol Nawrocki na pewno chce pozyskać.
Tak, tylko że ja oczekuję od kandydata na prezydenta, bez względu z jakiej opcji, że jeżeli dochodzi do rzeczy, które są i wypowiadanych słów, które jednak są nieakceptowalne, zwłaszcza w określonych sytuacjach, to on powie hola, hola, ale jednak no, zróbmy ten krok wstecz.
Mhm. No ale dzisiaj nie na tym się, nie na tym się buduje popularność w polityce, bo po tym, co widzieliśmy, co się wydarzyło w Stanach Zjednoczonych, to jednak ta kontrowersja, to przełamywanie albo może gdzieś stawanie na przekór tej poprawności politycznej, takiemu światu, w którym wielu ludzi się gubi i wiele osób chciałoby stanąć, móc powiedzieć to, co naprawdę myślą, to, na co trochę nie ma już dzisiaj miejsca w przestrzeni publicznej. I nagle pojawiają się tacy kandydaci jak Donald Trump i łamią te wszystkie zasady. I okazuje się, że na tym można się zbudować, że na tym można wygrać wybory i że tego ludzie oczekują. Kogoś, kto będzie mówił prosto z mostu, kto będzie mówił to, co oni myślą, to, co oni chcą usłyszeć i kto wcale nie będzie poprawny.
Być może te czasy politycznej poprawności mamy za sobą, ale czy musi mi się to podobać? Nie. I czy mi się to podoba? Też mi się to po prostu nie podoba.
Mhm. Czy te wypowiedzi Karola Nawrockiego o tym, że nie podpisałby ustawy, która miałaby przywrócić, powiedzmy, ten kompromis aborcyjny, czy nie podpisałby ustawy o związkach partnerskich, zaszkodzą mu w kampanii?
Zaszkodzą mu w kampanii i także zaszkodzą mu we własnym środowisku, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość Robiąc taką analizę, dlaczego też między innymi przegrało wybory, to jedną z przyczyn było to, że zaostrzono prawo aborcyjne.
Mhm.
I tak naprawdę skazywano również kobiety na śmierć, bo kilka kobiet po prostu przez to prawo zmarło.
No tak. Już nawet sam prezes Kaczyński zaczął przebąkiwać o tym, że być może powrót do tego byłby potrzebny.
Tak. A on wraca do tematów, które zaszkodziły PiS-owi. Więc ja w ogóle nie wykluczam, że za miesiąc czy dwa ten kandydat zostanie, jeżeli te notowania nie pójdą w górę, a na razie mu spadły, że zostanie po prostu wymieniony.
Mhm. A no, póki co do notowania w górę idą Sławomirowi Mentzenowi. <laughs> Czy to jest niepokojące dla was? I czy zastanawiam się, czy wierzy pani na przykład w start Krzysztofa Stanowskiego, który mógłby namieszać na tej scenie politycznej w czasie wyborów?
To znaczy ja o tym, bo to jest osoba, która prowadzi własny podcast, kanał i tak.
Mhm. Kanał na YouTubie bardzo popularny, tak.
Ja powiem od razu, że ja tego kanału nie słucham, więc bardziej znam tego pana z opisów, więc trudno mi się
Mhm.
wypowiadać na temat jego szans, choć niewykluczone, że jeszcze zgłoszą się jacyś kandydaci. Czy namieszają? Nie wiem, mnie się wydaje, że te karty generalnie są już rozdane, także pewnie druga tura będzie kandydat Prawa i Sprawiedliwości i kandydat Koalicji Obywatelskiej.
Rozdane?
I to, co jest ważne, to aby koalicja 15 października cała na tego kandydata po prostu zagłosowała.
Mhm.
Ona mi się <laughs> zrymowało.
To na pewno jest ważne, ale ważne jest też, żeby zmobilizować tych, którzy 15 października poszli do wyborów, a którzy czują się coraz bardziej zniechęceni do polityki i chyba się z tego zainteresowania polityką pomału wycofują, bo ich postulaty nie są realizowane. I oczywiście wszyscy rozumiemy, na czym polegają koalicje <laughs> polityczne, ale ten brak sprawczości potrafi być bardzo frustrujący, bo ten brak sprawczości jest w zasadzie na każdym polu, czy to chodzi o prawa kobiet, czy o związki partnerskie, czy o różne ustawy o ochronie zwierząt, czy to, co się wydarzyło ostatnio w związku z ustawą o badaniach okresowych lekarskich i psychologicznych dla myśliwych, co wydawałoby się logiczne. No, ludzie, którzy posługują się bronią, powinni być co jakiś czas poddawani badaniom, tak? To dla bezpieczeństwa ich, naszego, dla bezpieczeństwa wszystkich. Dlaczego Dlaczego takie <laughs> rzeczy nie przechodzą przez Sejm?
No bo to jest trudna koalicja, <laughs> tak bym powiedziała czasami. I no też tego nie rozumiem, dlatego że zarówno policjanci, ludzie, którzy mają broń do obrony własnej, no nawet ochroniarze, pracownicy ochrony, którzy nawet nie biorą tej często broń do domu, tylko ona jest deponowana gdzie indziej, przechodzą okresowe badania.
Mhm. Tak.
Kierowcy zawodowi przechodzą okresowe badania, natomiast myśliwi przechodzą badania raz, kiedy uzyskują pozwolenie na broń i stają się myśliwymi, zdają egzamin i stają się myśliwymi.
Mhm. Tak.
No ale wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś ma powiedzmy 25 lat, zostaje myśliwym, dostaje broń, a potem ma 80 lat.
Tak.
No ja jestem osobą 50 plus i też widzę, że się zmienia, że tak powiem, i motoryka, i zdrowie się pogarsza. No to jest rzecz zupełnie normalna,
Ale ja słyszę od myśliwych, bo też mam takich znajomych, że powinni być badani, bo wśród nich jest wiele osób starszych, z różnymi schorzeniami, którzy często na przykład z powodu tych schorzeń mają osłabiony wzrok i którzy powinni być badani, bo prawdopodobnie nie powinni posługiwać się bronią.
że chcą, tak. Ale w ogóle my powinniśmy się badać i to jest też dobre dla nas samych.
Mhm.
No 5 lat, to było raz na 5 lat.
Tak.
No 5 lat to jest kadencja prezydenta, to jest nawet dłużej niż jedna kadencja Sejmu i Senatu.
To dlaczego minister obrony mówi, że to jest stygmatyzowanie myśliwych?
A to ja nie mam pojęcia, bo to nie jest stygmatyzowanie, to jest zapewnienie bezpieczeństwa, tak samym myśliwym, bo my czytamy takie nagłówki.
Mhm.
Myśliwy zastrzelił kolegę, pomylił go z dzikiem.
Tak.
No,
Ale mało tego, bo to jest jakiś taki paradoks naszych czasów, że ponad 80% społeczeństwa uważa, że takie badania powinny być, po prostu.
tak.
A my, nasz Sejm znowu nie słucha <laughs> społeczeństwa. To jest tak samo jak w przypadku związków partnerskich, aborcji. Społeczeństwo myśli swoje, Sejm robi swoje.
Zwłaszcza, że średnia wieku myśliwych to jest 52 lata.
Mhm.
Są też myśliwi, którzy mają 70 lat i mają także 80 lat i uważam, że te osoby muszą być po prostu badane dla naszego bezpieczeństwa.
Mhm.
Las jest przestrzenią wspólną. Oznaczanie zresztą polowań to jest jeszcze inny problem i człowiek nie może się bać wejść do lasu, pospacerować sobie, bo przede wszystkim las jest dla ludzi, którzy spacerują, zbierają grzyby, obserwują przyrodę, robią zdjęcia. No tych myśliwych, pomimo tego, że jest ich 130 tysięcy, to jednak znacznie więcej naszych obywateli korzysta z uroków lasu i nie strzela do zwierząt. Nie mówiąc już, że jeżeli ktoś ma słaby wzrok, i nie strzela celnie do zwierząt, żeby je po prostu od razu na miejscu zabić, to je rani i one potem umierają dniami, godzinami w potwornych mękach.
To je rani. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
I na to po prostu nie może być zgody.
No właśnie.
I uważam, że nie ma obowiązku bycia myśliwym, ale jeżeli chcesz być myśliwym, to proszę bardzo, nie stwarzaj zagrożenia. Ja jeszcze rozumiem, gdyby ci, którzy odrzucili ten projekt, powiedzieli: słuchajcie, ludzie młodsi nie, po 50 roku życia robimy te badania. No, kompromis zgniły, ale w ogóle nasza polityka to jest jeden wielki zgniły kompromis.
Mhm. No tak, rzeczywiście, że to jest, no dobrze, ale jest to jakiś kompromis, który można rozważyć, absolutnie.
Ale jakiś, powiedzmy, ludzie się wtedy starzeją i wtedy te badania są potrzebne.
A jest
Ale nie, w ogóle odrzucenie.
szansa, że taki projekt jeszcze wróci do Sejmu? Że będziecie próbować do skutku głosować?
Znaczy, ja liczę na to, bo pan minister Dorożała prowadzi zespół, który ma przeprowadzić reformę prawa łowieckiego.
Pan minister Dorożała ma tak przechlapane z myśliwymi, którzy ciągle protestują u niego przed ministerstwem, a swoją drogą minister Dorożała naprawdę chciałby przeprowadzić kilka bardzo potrzebnych ustaw.
Tak, i nie można tego robić bez myśliwych.